Muszę się załadować najpierw. No dobra, doszedłem.
Jakkolwiek to brzmi.
No i Siergiej znowu nie doszedł, widzisz? Leży.
Leży.
Okej.
Podkładam na B.
Mateo leży.
Przyjąłem. Sergiej, gdzie jesteś? Info, info.
Snajper jakiś jest tutaj w okolicy.
Sergiej, info, gdzie biegniecie?
Leży Siergiej właśnie.
Dzięki za info, Sergiej.
Kurwa, myślałem, że to Tofik.
Takie info ci wystarczy.
Dostał trochę.
Leży.
Asysta 6. 6 hapsów mu tylko zostało.
Plecy masz, Tofik. Pewnie Siergiej.
Jo.
Bo Siergiej lubi od tyłu.
Dostałem 40 HP ma tylko. Za kontenerem jest. Oznaczony powinien być. Rzucił sobie apteczkę, biegnie do paki. Przez płot będzie przeskakiwał zaraz. Jest przy wraku czołgu. Patrzy się ktoś na niego z naszych teammateów. Uważaj, obok ciebie jest. Trade kill. <laughs> Ładnie.
To jest chyba najgorsze w Battlefieldzie czwórce.
Ładnie, biegnij, Kuwert, biegnij.
Zmienili te. BS-y chyba.
Nie, gra z drugiej strony bodajże.
Kurwa, z tej strony nie można.
Świnia.
Nice. Odbiło ci się czym?
<laughs> Nie będę mówił. Oznaczyłem.
Jestem za tobą jakby co.
<laughs> Prawie go w jajo zrobiłem Sergieja. 34 HP ma. Przy pace jest.
Kurwa, za dużo ich tu było.
O, pęknie, pęknie.
Rozbraja lamus. A nie wybuchnie jak rozbraja.
Ta, będzie bieg na A.
Podnieś, podnieś. Ekstra.
Środkiem słyszę, jak biegnie.
Jest środkiem. Rozbrajam. BJP Clan Cheaters Reported. <laughs> Kwercika Sergiej. Confirm. Siergiej, nie kompromituj się.
Wstydu oszczędź.
Plant. Dawno mnie nikt nie nazwał cheaterem. Czy paca jest?
Nałaź ratownika, z lewej słychać. Oznaczony. Tam trójka biegnie.
Gdzie jest?
Od prawej strony.
Dół czy góra?
Za tym, za skałą. Tam co teraz patrzę. Dobra, wybuchło. Nice.
Good game.
Good game.
Przydał się ten Sergiej u nas w drużynie. A nie tylko podpowiada.
No przydałby się, przydał.
Bez niego tak wiesz, ciężko się gra. Ciężko opanować ogólnie całą mapę. On tak wiesz, za wszystkich robił, nie? Potrzebowałeś go z lewej, to się teleportował. Bronił paki. Oddawał za nią życie.
<laughs>
Braveheart, nie? Waleczne serce.
Ta, waleczne serce.
<laughs>